Witam serdecznie. Ja tutaj sobie wrzucę materiał na temat sztucznej inteligencji. Ja się wypowiadałem na ten temat na naszej grupie i chciałem tutaj, że tak powiem, dojść do sedna, prawda? Mamy rok dwa tysiące osiemnasty, tutaj jest takie nagranie, wypowiadają się ludzie, którzy się zajmują programowaniem komputerów kwantowych, jeżeli tak można powiedzieć. Są to ludzie, którzy po prostu wiedzą, co mówią. Jest przytoczona też wypowiedź Elona Muska, więc w kontekście sztucznej inteligencji, obcych cywilizacji, ewentualnie zagrożenia, które może powodować sztuczna inteligencja, a dokładnie rozmieszczenie pięć G i udostępnienie takiej technologii tutaj na Ziemi, w kontekście ewentualnych też zagrożeń tego, jak to wygląda, no to zapoznajmy się z tym, co mówią ludzie, którzy się zajmują pracą z takimi rzeczami, żebyśmy sobie pogłębili wiedzę, bo my po prostu nie mamy kompletnie żadnej w ogóle wiedzy i nie wiemy, do czego to może prowadzić, a może to prowadzić do tego, o czym tutaj pan mówi, więc posłuchajmy sobie.
And when you increase the number of these devices, you, every time you add one of these qubits, you double the number of these parallel universes that you have access to.
Jeśli zwiększymy liczbę tych kubitów, za każdym razem, gdy dodamy jeden, podwajamy liczbę równoległych wszechświatów, do których mamy dostęp.
Until such time that you get to a chip like this, which is about five hundred of these bits, you have something like two to the five hundredth power of these guys
I kiedy dojdziemy do chipu taki jak ten, który ma około pięciuset takich bitów, otrzymamy dwa do pięciuset silnia możliwości wszechświatów, które zapętlają się w tym chipie.
living in that chip. So the way I think about it is that the shadows of these parallel worlds
Ja widzę to w sposób, gdzie cienie tych równoległych wszechświatów zapętlają się z naszym, jeśli będziemy dość sprytni,
overlap with ours. And if we're smart enough, we can dive into them and grab their resources and pull them back into ours to make an effect in our world.
możemy sięgnąć do nich, złapać ich zasoby i przenieść je do nas i wykorzystać w naszym świecie.
Now, this may sound very odd to you and bizarre, and in fact, I am using language that a normal theoretical physicist probably wouldn't use, but this is what I'm telling you is absolutely correct and in line with the way that these things actually work.
Może to brzmieć osobliwie i dziwacznie i używam tu języka, którego nie użyliby normalni teoretycy fizyki, ale to, o czym mówię, jest jak najbardziej prawdziwe i zgadzające się z zasadą, na jakiej działają te maszyny.
My third prediction that I'm going to end on is the most important of all.
Moja trzecia predykcja, na której zakończę, jest najważniejsza. Przed dwa tysiące dwudziestym ósmym rokiem będą istniały inteligentne maszyny, które będą w stanie zrobić wszystko to, co ludzie. Kwantowe komputery odegrają główną rolę w tworzeniu tego nowego rodzaju inteligencji.
I believe that humanity is on the cusp of the most important technological, societal uh, revelation, revolution that's ever occurred.
Wierzę, że ludzkość jest na krawędzi największej technologicznej i społecznej rewolucji, jaka miała miejsce kiedykolwiek.
And that's when we got to the point where the machines that we build outpace us in every respect.
I tak dojdziemy do momentu, kiedy to maszyny, które zbudujemy, przewyższą nas pod każdym względem.
I don't mean that they're better calculators.
Nie mam na myśli, że będą rachowały lepiej niż my, czy będą lepsze w wyszukiwaniu.
I don't mean that they're better at searching. I mean everything.
Mam na myśli pod każdym względem.
And I think that we're very close.
Myślę, że jesteśmy bardzo blisko.
And my prediction is in fifteen years, we will have machines that outpace humans in everything.
Czyli przewiduję, że w przeciągu piętnastu lat będziemy mieli maszyny, które prześcigną ludzi pod każdym względem. Dziękuję.
Thank you very much.
Kolejny wykład Geordiego Rhodesa na temat samego produktu, który będzie stworzony przez kwantowe komputery, czyli sztucznej inteligencji, która już z samego zamysłu ma przewyższyć ludzi intelektualnie.
What we mean by A I is a software system that can do literally anything that a human can do.
Mówiąc o sztucznej inteligencji, mam na myśli oprogramowanie, które może zrobić dosłownie wszystko to, co człowiek. Wszystko.
Literally anything. And obviously, computers are better at things than people in lots of different ways.
I rzecz jasna, komputery są lepsze niż ludzie pod wieloma względami, więc wyobraźcie sobie, że nie tylko zrobią to, co każdy człowiek może zrobić i zrobią to lepiej, ale zrobią to lepiej niż najlepszy z ludzi.
So now imagine not only can they do everything that a human can do, but they can do everything that the best human at any task better than them. So much better because we're limited because we're people.
My jesteśmy ograniczeni, bo jesteśmy ludźmi.
So um, what Kindred is trying to do is solve this problem.
Więc Kindred próbuje rozwiązać ten problem i zbudować maszynę, która będzie lepsza od ludzi pod każdym względem.
How do you build machines that are better than people at everything? There's a mental block that we have here when we think about this.
Kiedy myślimy o tym, o takim czymś, pojawia się w głowie mentalny hamulec.
Because when you think about that, one of your questions might be, for example, what are the applications of this?
Bo można zapytać, jakie będą tego konsekwencje. Więc wyobraźcie sobie, że za dziesięć dolarów mogę zbudować maszynę, małego robota,
So imagine this. Imagine for ten dollars, let's say, I could build a, a, a machine, like a little robot that had fingers and eyes and all that.
który będzie miał palce, oczy i tak dalej.
And it could do your job
I może on zrobić twoją robotę lepiej niż ty, niezależnie co to by było.
better than you, no matter what it is.
I mogę sprzedać tego robota twojemu pracodawcy za powiedzmy piętnaście dolców z zyskiem.
And I could sell that to your employer for, say, fifteen dollars and make a profit instead of having to pay you a hundred thousand dollars a year.
Nie będzie on musiał tobie płacić tysięcy dolarów rocznie.
Imagine that was every single job.
Wyobraźcie sobie, że ma się to do każdego rodzaju pracy.
So that's what we're talking about, is a complete and utter transformative change that of the likes of which has never been seen before in the history of humanity, making the Industrial Revolution look like a little tiny blip on the path that humans have taken from when we emerged from the ooze a few billion years ago.
O tym właśnie tutaj mówimy. Całkowita i absolutna zmiana na skalę, która nigdy nie miała miejsca w historii ludzkości i przy której rewolucja przemysłowa to malutki zwrot na ścieżce, którą podążamy od czasu, kiedy to wynurzyliśmy się z wody kilka miliardów lat temu. Jesteśmy na skraju tej zmiany.
We are right on the verge of that transition now. So uh, this guy, Rich Sutton, is one of the most famous people in the academic world of A I.
Rich Sutton jest jednym z najbardziej znanych ludzi na polu sztucznej inteligencji i zapytany, kiedy to może się zdarzyć, odpowiedział
And like many, when asked, when will this happen? He says things like this. twenty-five percent chance within thirteen years of this thing that I'm talking about.
dwadzieścia pięć procent szans, że stanie się to w przeciągu trzynastu lat.
You know, when you think about what is on the, what you read on the news, you know, C N N, BuzzFeed, whatever, they're all kind of the same nowadays.
Kiedy pomyślisz o tym, czego słuchasz w wiadomościach C N N czy BuzzFeed, wszystko jedno i to samo.
Think about how unimportant that thing is that you're reading if this is true.
Pomyśl tylko, jak mało znacząca jest ta rzecz, o której dowiadujesz się z wiadomości, jeśli to, o czym mówię, jest prawdą.
Yeah? So what does this have to do with aliens?
Co to ma wspólnego z obcymi?
So, so the one thing I can tell you is they're not gonna be like us.
Jedną rzeczą, którą mogę wam powiedzieć, że ta sztuczna inteligencja nie będzie taka jak my.
So alien means, you know, different.
Więc obcy, jako inny, te rzeczy, które budujemy, nie będą jak ludzie.
These things that we're building are not gonna be human. They might be really smart, they might be really good at all sorts of different things, but they're not gonna be like us.
Mogą być bardzo mądre i dobre w wielu rzeczach, ale nie będą takie jak my.
They're gonna be aliens.
Będą obcymi.
And they're gonna be, sorry to say, way smarter than every single person in this room.
I będą, z przykrością muszę to stwierdzić, bardziej inteligentne niż każda z osób w tym pokoju i to w sensie, którego nie możemy nawet pojąć.
In
I to więc wzbudza pewien strach.
So this, of course, triggers a lot of alarm.
Jedna z osób, która o tym mówi, to Elon Musk.
One of the guys who talks about this is Elon, Who uh, says things like this, like,
Przez sztuczną inteligencję przywołujemy demona. Znacie tę historię, gdzie gość z pentagramem i wodą święconą mówi: ta, jasne, możesz kontrolować demona i to nie wychodzi? Elon Musk na M I T w dwa tysiące czternastym roku.
like when you do this, beware, because you think, just like the guy in the stories, that when you do this, you're gonna put that, that, that little guy in a pentagram, you're gonna have your holy water out, you're gonna wave it at the thing, and by God, it's gonna do exactly what you say, and not one thing more, but it never works out that way.
I mówi coś w stylu: jeśli tego dokonasz, czy będziesz to robił, miej się na baczności, bo myślisz sobie, tak samo jak ten gość z opowiadań, że kiedy zrobisz to i posadzisz tego demona, czy gościa w środku pentagramu i będziesz miał swoją święconą wodę w pogotowiu i pokropisz nią dookoła, to z łaską Bożą on zrobi dokładnie to, co mu powiesz. Ale tak się nigdy nie kończy.
So uh, this is an, this is an attitude that some are having, this emerging alarmism about the way this is going to go.
Czyli to właśnie yy, przyczynia się, że niektórzy wszczynają alarm, by ostrzec przed kierunkiem, w którym to podąża.
But this, these words, demon, doesn't capture the essence of what's happening here.
Ale określenie demony tak naprawdę nie oddaje esencji tego, z czym mamy do czynienia.
Um, I don't know if any of you are uh, turn-of-the-century weird fiction fans, but there's this guy named H P Lovecraft, who's a very famous American weird fiction and he espoused the uh, cosmicism.
Nie wiem, czy ktoś z Was jest fanem fantastyki z rodzaju weird fiction z początku ubiegłego stulecia, ale istniał pewien autor, H P Lovecraft, bardzo znany pisarz fantastyki weird fiction, stworzył on filozoficzny pogląd zwany kosmicyzmem i esencją tego poglądu jest tak zwana kosmiczna obojętność.
And the essence of cosmicism is, is cosmic indifference. So he, what he was saying is basically, yes, there are these massively intelligent entities out there, but they're not good, they're not evil.
Mówił on, że istnieją niesamowicie inteligentne istoty, ale nie są ani złe, ani dobre.
They just don't give a shit about you.
Mają nas po prostu gdzieś.
The same way you don't care about an ant is the same way they're not gonna care about you.
Tak samo jak siebie nie obchodzi mrówka, tak samo oni nie interesują się tobą.
And these things that we're summoning into the world are not demons, evil, but they're more like the Lovecraftian great old ones.
I te rzeczy, które przywołujemy do naszego świata, nie są demonami. Nie są złe, ale są bardziej jak wielcy przedwieczni Lovecrafta.
There are entities that are not necessarily going to be aligned with what we want.
Są to byty, które niekoniecznie będą chciały tego samego, co my.
So this transition is really, really massively important for our entire species to navigate.
Więc ten przełom jest naprawdę szalenie ważny dla naszego całego gatunku. I wracając do tego, o czym mówił Sam Harris,
And going back to that thing that Sam Harris was saying, nobody is paying attention.
nikt nie zwraca na to uwagi.
This thing's happening in the background while people bicker about politics and what, what's going on in the U S, and underneath it all is this rising tsunami that, if we're not careful, is going to wipe us all out.
To dzieje się w tle, kiedy ludzie gadają o polityce, o tym, co będzie służbą zdrowia w Stanach, a pod samą powierzchnią nadciąga tsunami, które, jeśli nie będziemy ostrożni, zmiecie nas wszystkich.
So, um, on that uh, pleasant note, uh, we're hiring people
Tym miłym akcentem chciałem powiedzieć, że szukamy ludzi, którzy pomogą nam to wprowadzić w życie.
to try to make something like this happen. Um,
I tu jeszcze zdjęcie, które wyświetla się teraz na rzutniku Gordiego. Misją Kindred jest to inna firma, którą prowadzi Geordie Rose obok D-Wave. Misją Kindred jest stanie się pierwszą sztuczną inteligencją, która osiągnie poziom człowieka. Szukamy demonologów, skreślone, na programistów. Dołącz do nas.
Tak, no więc ja myślę, że <clears throat> przepraszam, zawsze się znajdą takie osoby, które będą zafascynowane różnymi technologiami. Jeżeli nie ma jakiegoś tam zakazu prawnego, no to zawsze będą osoby, które będą miały ochotę się takiej rzeczy podjąć, nie, nie zważając na to, jakie to będzie miało konsekwencje dla ludzkości, prawda? A, aczkolwiek tutaj chciałem pokazać, co to znaczy sztuczna inteligencja, jakie są możliwości. Tutaj się wypowiadają ludzie, którzy z tym mają do czynienia, był pan Elon Musk cytowany, prawda? Więc tutaj mamy obraz mniej więcej, jak to może wyglądać, prawda? I teraz tak, parę organizacyjnych rzeczy jeszcze chciałem dodać. To jest pierwszy film, który nagrywam sobie z myślą, żeby wrzucić go na BitChute. I tutaj od razu jest taka informacja dla ludzi, którzy będą ten kanał oglądać. Wszystkie te materiały, które będą na tym kanale zamieszczone, będą um, zamieszczone na właśnie BitChute, ale jest możliwość, jeżeli ktokolwiek będzie chciał, nawet mi jest to wręcz na rękę, jeżeli, bo ja nie mam na to czasu, żeby nagrywać z jednej strony na BitChute, potem to wrzucać na swoją stronę internetową na przykład um, i, i później jeszcze to wrzucać, prawda, do YouTube'a, no bo się nie rozdwoję, więc jeżeli ktoś miałby ochotę sobie wrzucić ten film na kanał i po prostu go udostępnić, tą, tą tutaj rzecz, którą mi ktoś podesłał, ja to sobie zrobię ten rzut wy, wy, z ekranu tym, tym programem. Jeżeli ktoś by chciał sobie to upowszechnić, jak najbardziej nie ma żadnego problemu z tym, że w całości razem z tą moją informacją, którą teraz tutaj mówię na samym końcu, więc jeżeli ktoś chce sobie to pobrać i udostępnić na YouTubie, śmiało może to robić, tak jak i wszystkie moje filmy, które są nagrane przeze mnie. Zaznaczam te przeze mnie, prawda, bo co do innych to przecież ja nie, trudno mi jest tutaj um, się wypowiadać, tak, ale te, które ja nagrywam w taki sposób jak tutaj, można sobie pobierać z mojej strony, jeżeli to będzie technicznie możliwe, strony internetowej, bo jeszcze nie wiem, czy to będzie na BitChute, czy na stronie internetowej n w k dwadzieścia cztery kropka p l. Nie wiem, czy to będzie na tym, czy na tym właśnie serwerze, prawdopodobnie na BitChute, ale jakby było na n w k dwadzieścia cztery kropka p l, to też można sobie pobrać, udostępniać i zasypywać YouTube tymi rzeczami, bo jak wiecie, dwa razy mi usunęli konto, prawda, YouTube'owe, było na poziomie około dwudziestu pięciu tysięcy subskrybentów, tam jest cenzura po prostu, więc, więc bardzo by mi było miło, jakby ktoś udostępnił to gdzieś na swoim kanale albo stworzył kanał i się bawił w udostępnianie moich filmów, bo oni po prostu no, działają w ten sposób, żeby niweczyć to, co się robi. Ja mam to zapisane wszystko, będzie to wrzucane ponownie i będzie można sobie to pobierać i udostępniać na YouTubie. Natomiast, no, tak jak mówię, można bez żadnego problemu sobie te materiały udostępniać i też apeluję do ludzi, którzy mieliby ochotę wesprzeć, wesprzeć moją pracę, mogą dokonać wpłaty, będzie w opisie tutaj na pewno gdzieś jeszcze, nie wiem, bo w zależności gdzie to będzie, czy na BitChute, czy na Stronce będzie numer konta do wpłat tytułem darowizny, jeżeli ktoś by chciał moją działalność wspierać, bo zawsze te finanse są przydatne, więc, więc jeżeli ktoś miałby ochotę i taką wolę, to może wpłacić pieniądze, bardzo bym o to prosił. No i też inne osoby całkowicie za darmo jak najbardziej mogą sobie te materiały pobierać, bo to jest praca w interesie ludzi, w interesie społecznym i tutaj chodzi o to, żeby to się rozprzestrzeniało, te moje materiały, ja je będę sukcesywnie wrzucał, a wy je możecie kolportować dalej. Także tyle. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego materiału. Na pewno następny raz będzie. Niech nikt na to nie liczy, że nie będzie. Będę nagrywał cały czas. Pozdrawiam serdecznie. Łapka w górę. Hej.